Powiem wam tak. Jestem prawie pewien, że widzę srebro. No niech szlak trafi tą zimę. Miało być biało, miało być fajnie. A, a patrzcie, co jest. Masakiera jest. Także mamy pluchę, mamy deszcz. Miałem w ogóle wziąć dzisiaj... Czekajcie, tylko wyłączę. Wistę, nie? Ale wie, ale... No pada, no. A wista w tym kondominium to, to nie podoba mi się wtedy ten dźwięk i wziąłem Equinoxa i patrzcie, pod tą brzozą, już nie przedłużam, <laughs> był sygnał. Głęboko między korzeniami zdaje się, że mam kółko, bo tak mi to wyglądało na pierwszy rzut oka. O, tu jest. Jest guziczek. Czy to będzie prusak urzędowy? Czekajcie, co jest, kurczę. Aj. Myślałem, że moneta, ale będzie chyba pruski guzik urzędniczy. Aj, czekajcie, bo jedną ręką to sobie nie poradzę. Dobra, środek podręczny musiał pójść w ruch, ale powiem wam, że nie jest to pruski guzik urzędniczy. <laughs> Tylko to jest wojskowy guzik jakiś tam belgijski chyba. Bo tu jest ten lew i od razu zaczynam, można powiedzieć, petardą zaczynam, no <laughs> kurde. Także super, super fan. Pierwszy dołek, pierwszy sygnał. Lecę dalej. Jest kolejne znalezisko, którego dawno zresztą nie było. Jest obrączka gołębia. Ktoś powiedział, że ja to lubię. Nie wiem, na jakiej podstawie wysnuł taką tezę. <laughs> Czy ja je lubię? Czy ja je po prostu znajduję i tyle. A czy to można lubić? Gołębiarze pewnie to lubią.
Wyszedłem z lasku, bo powiem wam, że tam, no oprócz tego guzika, który musiał być totalnym przypadkiem i tej obrączki, nie było dosłownie śmieci nawet. No nawet nie było sygnałów. Pochodziłem godzinę i mówię, dobra, okej, wycofuję się. Tutaj na, krajco-, na krajcarkowym polu wracam. No i pierwszy lepszy jakiś tam sygnał. Co to jest w ogóle? No kółko mam takie, o. Co to za kółko jest? No kółko. To już można powiedzieć, że to kółko. No powiem wam, co to jest? Odznaka taka, czy co to jest? Nie, powiem wam, kółko i tyle, no <laughs> od czegoś. Może od zabawki, jakiś konia, czy co, nie wiem. Wozu raczej z koniem. Taka akcja, powiem wam, widzę dzika. O tam. Wy go nie widzicie, bo tam na kamerze tak daleko to tylko kropka będzie. A tam za dzikiem jakieś ptactwo dolatuje do czegoś w tej trawie. Nie wiem, czy tam coś, padlina jakaś leży. W każdym bądź razie dzik dziki jest tam. Powiem wam tak. Jestem prawie pewien, że widzę srebro. Ale wywaliłem tą ziemię. Mówię, zamontuję kamerę i wam powiem, że to mam. Jak widzicie, pada na maksa i mokry jestem. Mam drugą czapkę, tą taką letnią na wymianę, bo ta już jest przemoczona, ale dobra, do rzeczy, zaraz zobaczymy. <laughs> No na pierwszy rzut oka srebro. Jest srebrna moneta, <laughs> tylko że uwalona. Ale falstart, ale jest srebro. Dwa i jedna druga silver grosza by było. Piękna monetka, patrzcie się. Tylko niestety jest w kawałku. Kurczę, powiem wam, <laughs> ale liczy się, że srebro. No i tak będę kończył ten rok. Bo to będzie chyba ostatni, a raczej może przedostatni wypad, bo raczej będę chyba do tego dogrywał, bo dzisiaj nie widzę perspektyw, żeby tu jeszcze coś znaleźć po tylu godzinach. Ale dobra, nie tracimy nadziei.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma spraw. Z tego co widzę, to tam leży dzik. Ale oszczędzę wam tego widoku. Zdechłego dzika. Może poszczelony, może tam zdech, nie wiem o co chodzi, ale nawet nie podchodzę. Tam o, gdzieś tam. No i nadejszła wiekopomna chwila, w której, której to po odganianiu wielu gili znalazłem chyba monetę, bo patrzcie, będzie P R L-ek na pewno. Fajnie biło. A nie, <laughs> powiem wam, fajny Weimar jest. Kurde, siedemnastka to jest Weimar. Pięć yy, fenoli z kłosami, czyli tak zwane złoto Weimaru. Już mi się nie chce tu patrzeć, powiem wam, zobaczcie jak wieje po tej, po tej trawie. No kurde, już przemoknięty jestem i czuję ten chłód od wiatru, także lada moment będę się zwijał. Może jeszcze coś znajdę i, i tyle. Dobra, moi drodzy, ja widzę znowu coś okrągłego tu. Grubszego, czyli mamy plombę. O, dawno tej plomby nie było. Solna plomba taka. Zapewne Schönebeck. Tutaj jest napis, ale nie, nie wiem, może nie. Ale z tym wzorkiem to te kiedyś po prostu no dużo się trafiało. Teraz powiem wam, że jest rzadko już plomba taka z tym właśnie tą kapustą. <laughs> Czy z czym to jest, nie wiem. Także jest kolejny, powiem wam, że jak tak się wiatr ucichnie, to nawet fajnie się chodzi, ale jak zacznie pizgać i lać, to już chcę wracać do domu. Także jeszcze chwilę do następnego dołka wam powiem. Czyżbym miał moniaka? Nie. Mam gaciaka. Ajajaj. Ale leje, powiem wam, no masakra. Masakra. Ale jak jest krągłość, to jest krągłość, słuchajcie, kolejny guzik. Znowu mam.
Kurde, jest coś na nim? Czy mi się tylko tak wygląda? Ten guzik. Tak wygląda, tylko tutaj raczej nic na nim nie ma. Ale jest guzik. Jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwileczkę wytrzymam, powiem wam. Szkoda, że nie widzicie tej kamery, jak ona wygląda. <laughs> Ale mam nadzieję, że jak jest wodoodporna, to i od błota będzie. Patrzcie, myślałem, że mam obrączkę swoją kolejną. No jest jakiś numer siedemnaście na tym pasku, ale... Ale to nie jest obrączka. Nie była raczej. <laughs> Co za pogoda. Powiem wam. Ale mam fajny sygnał. Prawdopodobnie ostatni. Już parę razy tak nagrywałem coś. Bo chciałem, o! Parę razy tak nagrywałem, bo myślałem, że mam coś fajnego. A okazało się jakieś gówno. Ale teraz chyba mam monetę. A, w końcu jest. <laughs> To mogę z czystym sumieniem teraz film zakończyć. Tylko co jest? Ach, kurde, powiem wam, że nie widzę. A teraz już widzę. Po przecierce, że to będzie jakieś dwadzieścia groszy. cztery dziewięć rocznik, więc mamy trzecią monetę. Osiągnąłem prawie swoją średnią dzisiaj. Ym... Ale patrzcie, zajechana strasznie. Tutaj tylko orzełka widzę, o, z tej strony widzę orzełka. Więc chyba to będzie dwadzieścia groszy. cztery dziewięć, tak jak mówiłem, pozdrawiam w razie co. No i co, i zaraz kończę, nie? Jeszcze tam podejdę do tego drzewa i, i się pożegnamy. Także moi kochani widzowie, mam wrażenie, że może z tego być jakiś tam film. Krótszy, bo krótszy, ale może być, nie muszą być zawsze te dłuższe. Bo zawsze jak dwie części to jakoś tak wychodzi, że to szesnaście do dziewiętnastu minut, a staram się nie męczyć was, żeby nie były to takie dwudziestominutowe nawet długasy, no bo po prostu to wiem, że to może zmęczyć, nie? A taki dwanaście czternaście minut góra to sobie można fajnie obejrzeć, sam wiem, bo też oglądam innych filmy, także wiem, jak to jest, nie? No, także słuchajcie, było to co było. Parę rzeczy, guzik, plomba, srebra, srebra kawałek, no, uszczerbiony, ale liczy się, że srebrna moneta, także gites majonez. Ja jestem happy, chociaż pogoda nie, nie, nie była taka za bardzo szczęśliwa dzisiaj. <laughs> Do chodzenia nie była na pewno. Aha, słuchajcie, jeszcze jedno, nie?
A pierdziele, zobaczcie, wszystko jest w błocie. Dupsko mam w błocie, wszystko. Ale słuchajcie, jeszcze muszę wam powiedzieć, że ten film to jest taki już końcowy w sumie. Ostatni film w roku, więc były życzenia świąteczne, będą życzenia noworoczne teraz. A właściwie jeszcze nie noworoczne, bo nowy rok to się dopiero zacznie. Także życzę wam, moi kochani widzowie, i nie tylko, i życzę również tym, którzy tylko zerkają na chwilę, wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności w nowym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym drugim roku, żeby wam się darzyło, żebyście po prostu, yy, żeby ten rok nie był gorszy jak tamten może, o tak. Bo dla mnie akurat osobiście to nie było źle. Z wykrywaczem też było fajnie, bo sami widzieliście na filmach, że trochę tam się znalazło, także płytkich dołków, spełnienia marzeń dla wszystkich, którzy kochają tą pasję, żebyście znajdowali złoto, srebro <laughs> i takie inne rzeczy, nie? Yy... Mam dla was jeszcze niespodziankę, ale to będzie dopiero albo już tak na Sylwestra, albo dzień wcześniej. No bo tak się złożyło, że po prostu dostałem propozycję rozdania nagród, słuchajcie, także zrobię takiego live'a konkursowego na koniec roku, każdy będzie mógł wygrać, a będą naprawdę super nagrody, także yy, zrobię to w formie premiery, żeby więcej osób widziało i zaproszę was na tego live'a yy, konkursowego, można powiedzieć, no. Także dziękuję za ca- ten cały rok, za to, że byliście ze mną, za wasze piękne komentarze, za, za wasze wsparcie, za wszystko wam dziękuję i jeszcze raz życzę wszystkim szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bywajcie, pozdrawiam.